Uszkodzony budynek polskiej ambasady po rosyjskim ataku na Kijów. W zmasowanym raszystowskim ataku na Kijów ucierpiał budynek Wydziału Konsularnego naszej ambasady, poinformował w piątek rano minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski. Pół godziny po północy przebywający w schronie pracownicy usłyszeli wybuch i wstrząs. Najprawdopodobniej, jak powiedział mi pan ambasador Łukasiewicz, nad budynkiem ambasady rozpadł się rosyjski dron. Jego szczątki spadły na dach. Nikt nie ucierpiał, powiedział reporterowi RMF FM Krzysztofowi Zasadzie rzecznik MSZ Paweł Wroński. W nocy z czwartku na piątek, z 3 na 4 lipca, Rosjanie po raz kolejny zaatakowali ukraińską stolicę. Wystrzelili rekordową liczbę 550 dronów i rakiet. W piątek rano minister spraw zagranicznych poinformował, że podczas ataków został uszkodzony budynek polskiej placówki dyplomatycznej. Szef MSZ dodał, że na szczęście wśród Polaków nie ma ofiar ani rannych. W rozmowie z RMF FM powtórzył to rzecznik MSZ Paweł Wroński. W zmasowanym raszystowskim ataku na Kijów ucierpiał budynek Wydziału Konsularnego naszej ambasady. Właśnie rozmawiałem z ambasadorem Łukasiewiczem. Wszyscy są cali i zdrowi. Ukraina pilnie potrzebuje środków obrony przeciwlotniczej, napisał w komunikacie Radosław Sikorski. Paweł Wroński w RMF FM. Nad budynkiem ambasady rozpadł się rosyjski dron kamikadze typu Shahed. Nasi dyplomaci, zgodnie z instrukcjami, przebywali podczas nalotu w schronach. Są cali i zdrowi, aczkolwiek bardzo zmęczeni, ponieważ są to kolejne naloty na Kijów. Wyraźnie widać, jak zaznaczył minister Sikorski, że Ukraińcom zaczyna brakować środków obrony przeciwlotniczej, powiedział nam Paweł Wroński. Pół godziny po północy przebywający w schronie pracownicy usłyszeli wybuch i wstrząs. Najprawdopodobniej, jak powiedział mi pan ambasador Łukasiewicz, nad budynkiem ambasady rozpadł się rosyjski dron. Jego szczątki spadły na dach. Uszkodzone jest w dwóch miejscach poszycie dachowe i elementy budynku Wydziału Konsularnego. Konsulat jednak pracuje normalnie, zaznaczył Paweł Wroński. Dodał, że polska placówka najprawdopodobniej nie była wyznaczona wcześniej celem. To nie było trafienie dronem, tylko uszkodzenie przez jego szczątki. Trwa szacowanie szkód, stwierdził rzecznik MSZ. Był to jeden z najrozleglejszych, najbardziej demonstracyjnych i cynicznych nalotów powietrznych, tak opisał nocny atak na Kijów prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski. Co więcej, pierwsze alarmy lotnicze w naszych miastach i regionach rozpoczęły się niemal równocześnie z pojawieniem się w mediach informacji o rozmowie telefonicznej między prezydentem USA Donaldem Trumpem a przywódcą Rosji Władimirem Putinem. Rosja po raz kolejny pokazuje, że nie zamierza kończyć wojny i terroru. Alarm lotniczy w Kijowie odwołano dopiero około godziny 9 rano, dodał.